W dzisiejszym filmiku chciałam zareklamować swoją publikację pod tytułem Morska Wyprawa. Dla kogo napisałam Morską Wyprawę? Przede wszystkim dla nauczycieli, którzy pracują w przedszkolach i klasach 03, w świetlicach, a także w domach kultury. Dla nauczycieli, którzy lubią w swojej pracy realizować inscenizacje pełne muzyki, śpiewu, tańca, a przy tym nie boją się korzystać z rekwizytów i instrumentów, bo zrobi się za duży bałagan. Pewien wydawca powiedział, że materiał, który przygotowałam, jest za trudny. Zapytałam, dla kogo za trudny? I wiecie, co usłyszałam? Że i dla dzieci, i dla nauczycieli, że w dzisiejszych czasach nikomu już się nie chce podejmować zbyt trudnych wyzwań. I ja w tym miejscu postanowiłam zaprotestować. Zaprotestować. Wiem, że przygotowanie z dziećmi 30-minutowego przedstawienia jest sporym przedsięwzięciem i wymaga od nauczyciela dużego zaangażowania. Ale w swojej pracy spotkałam bardzo wielu wspaniałych pedagogów, zdolnych, chętnych, ambitnych, muzykalnych, którym zależało na realizacji ciekawych i nieoklepanych projektów. I dlatego wbrew przestrogom postanowiłam przygotować coś specjalnego, co da szansę wykazać się zarówno nauczycielom, jak i dzieciom. A dzieci? Czy są dostatecznie zdolne? Tak, tak, tak. 3 razy tak. Widzicie te wykrzykniki? Wystarczy dzieciom nie podcinać skrzydeł, nie ograniczać, a okaże się, że potrafią osiągnąć bardzo wiele i mają przy tym dużo frajdy, zabawy, a w efekcie także ogromną satysfakcję. O czym jest Morska Wyprawa? O realizacji marzeń, o kreatywności, o ciekawych pomysłach, które nie pozwalają na nudę, o dziecięcej nieograniczonej wyobraźni. Mówi o tym wesoły tekst, specjalnie napisane autorskie piosenki. Tylko jedna piosenka nie jest moja, a popularna, jej tytuł to Jestem muzykantem konszabelantem. Znacie? Na pewno, to sobie powtórzycie. I choć morska wyprawa kieruje nas na oceany i bezludne wyspy, to mogę Was zapewnić, że przedstawienie ma bardzo uniwersalny wydźwięk i przesłanie. Posłuchajcie fragmentu finałowej piosenki pod tytułem Odkrywamy świat, to się za chwilę przekonacie.
Mama mówi, że najlepiej zrobić tak. Tata ciągle nam udziela dobrych rad. Babcia z dziadkiem dorzucają swe trzy grosze i najchętniej by trzymali nas pod kloszem. A my chcemy gonić własne marzenia.
Szukać drogi, którą wskaże nam wiatr. Chcemy sami odkrywać skrzynie pełne tajemnic, które kryje przed nami świat.
A jakie są Wasze marzenia? Czy pomyśleliście już o tym?
Dziś jesteśmy piratami na 102. Jutro statkiem polecimy aż do gwiazd. I spiszemy się na pewno znakomicie, jeśli tylko nam się bawić pozwolicie.
Co zawiera publikacja Morska Wyprawa? Po pierwsze, książeczkę, a w niej scenariusz z przedstawienia o tematyce szczególnie lubianej przez dzieci. Jest tam opowiedziana historia, która mówi o tym, jak w ponury, deszczowy, taki szary dzień dzieciaki zamiast ulec nudzie postanowiły pobawić się w morską wyprawę.
Znowu nuda, nuda, nuda. Pewnie nic nam się nie uda. Nawet nuda nudzi się. Zróbmy coś, bo będzie źle.
Nic, po prostu nic się nie chce. Ani Zosi, ani Ewce.
Patrzcie, za oknem tylko chmury. I dzień taki szary, bury.
Więc nie wyjdziemy na podwórze?
Po co? Tam błoto i kałuże.
Skoro się tak nudzimy, to może jakiś film obejrzymy?
W telewizji nic nie grają, tylko gadają i gadają.
W czasie zabawy dzieci odgrywają wiele ciekawych ról. Stają się rybkami, syrenkami, piratami, podróżnikami, a przede wszystkim odkrywcami. W książeczce znajdziecie również komentarz metodyczny i uwagi realizatorskie. Są to opisy poszczególnych scen, podpowiedzi dotyczące rekwizytów, scenografii, ustawień na scenie, choreografii, są też opisy zabaw muzycznych. Można je wykorzystać jota w jotę, można też potraktować te opisy jako taką podpowiedź i inspirację do swoich własnych działań. Aha, do każdej piosenki są nuty z podpisanym tekstem i akordami. Oprócz tego znajdziecie w tej książeczce zadania graficzne dla dzieci związane z treścią inscenizacji. Można je odbić, rozdać dzieciom i wykorzystać jako plastyczne urozmaicenie zajęć. A więc po pierwsze książeczka, A po drugie, płyta CD, a na niej 21 nagrań. Znajdziecie na tej płycie cały tekst przedstawienia nagrany w formie słuchowiska z podziałem na role, a oprócz tego 7 piosenek, w tym 6 autorskich, 3 kompozycje instrumentalne. I jeszcze chciałam dodać, że piosenki są nagrane w dwóch wersjach, wokalnej i instrumentalnej. W sumie na płycie jest aż 21 utworów. Mówię o tym, żebyście rozważyli sprawę zakupu publikacji również pod kątem opłacalności. W sklepiku na Wesołej Scenie bardzo chętnie kupujecie pojedyncze pliki, a tu cała płyta z tyloma piosenkami i do tego jeszcze w komplecie książeczka, to wszystko razem jest w cenie 5-6 plików. To naprawdę dobra oferta. Wszystkie utwory mają jedną wielką zaletę. Są opracowane przez bardzo dobrego kompozytora i aranżera Witolda Jarosińskiego. Mają więc klimat, charakter, wysoki poziom artystyczny, wpadają w ucho i bardzo się podobają dzieciom. Bo dzieci, proszę mi wierzyć, mają świetny gust i jeżeli da im się urozmaiconą ofertę, nie wybiorą byle czego. Na szczęście. Morska Wyprawa jako całość to materiał dydaktyczny, dzięki któremu można przygotować z dziećmi dość rozbudowany spektakl. Ale można też śpiewać z dziećmi pojedyncze piosenki albo wykonać jeden utwór instrumentalny w formie orkiestry czy zabawy ruchowej. Tak po prostu, dla przyjemności. I do jednego, i do drugiego Was gorąco zachęcam. A gdzie można kupić Morską Wyprawę? Oczywiście na naszej stronie www.wesołascena.pl. Linki jak zwykle znajdziecie w opisie pod filmikiem. Zapraszam serdecznie. A na zakończenie zamieszczę fragmenty utworów z Morskiej Wyprawy nagrane przez dzieciaki z Wesołej Sceny oraz kawałki filmów przygotowanych przez moją rodzinną piracką załogę w czasie pandemii. Ahoj!
Mam pomysł na niezłą zabawę. Co powiecie na morską wyprawę?
Pomysł to nawet być może, ale skąd ty tutaj weźmiesz morze?
Tata skończył malowanie i powiedział, że jak coś zostanie, to możemy wykorzystać do zabawy, więc może będzie. Nie ma obawy.
Folia się nadaje doskonale. Chłopcy, zrobicie z niej morskie fale? Postarajcie się, tylko szybko.
Ale super, to ja będę złotą rybką. Wezmę od mamy kolorowe chustki, żeby zalśniły jak rybie łuski. My też z tobą tańczyć chcemy.
Jak złote rybki.
Albo syreny.
Syrenki i kolorowe rybki jeszcze śpią, ale za chwilę szum fal zaprosi je do tańca.
Zobaczcie, jak chłopcy rytmicznie i z wyczuciem poruszają folią, zamieniając ją w muzyczną, morską głębinę.
Ja tu będę kapitanem. Ze mną popłyniecie w nieznane.
Zaraz, zaraz, kapitanie, coś ci się pomyliło. Przecież my występujemy w innym filmiku, a tu będą śpiewać dzieci. Całkiem nieźle im to wychodzi. Zresztą proszę popatrzeć. Powtarzaj po piratach.
Wypływamy, wypływamy, w rejs dookoła świata, w rejs dookoła świata. Morskim szlakiem, morskim szlakiem, poprowadzi mapa, poprowadzi mapa. Czeka na nas przygód wiele, więc ruszajmy, przyjaciele.
Razem. Obrót.
Każdy z nas jest teraz piratem, piratem.
Klaśnięcia. Postawa. A teraz jak echo powtarzaj po długowłosych piratkach.
Odnajdziemy, odnajdziemy skarbów pełną skrzynię, skarbów pełną skrzynię. I wrócimy, i wrócimy, nim pół roku minie, nim pół roku minie.
Razem.
Czeka na nas przygód wiele, więc ruszajmy, przyjaciele. Każdy z nas jest teraz piratem, piratem.
Posłuchaj, co jest w skrzyni.
A w tej skrzyni, a w tej skrzyni będzie czekolada, będzie czekolada.
I z papai, i z papai, pyszna marmolada, pyszna marmolada.
Razem.
Czeka na nas przygód wiele, więc ruszajmy, przyjaciele. Każdy z nas jest teraz bratem, piratem.
Hej, Bosmanie, co to za mina nietęga? Przecież dzieci zaśpiewały bardzo ładnie. A twój występ też można obejrzeć. Widzę w dali jakąś skrzynię. Bierzcie ją, zanim odpłynie.
To robota w sam raz dla mnie. Ty wyglądasz raczej marnie.
No, osiłku, pokaż teraz, jak tę skrzynię się otwiera.
O, o. Na zęby i płetwę rekina. Tu ciągle się coś zacina.
Mięśnie nic tu nie pomogą. Trzeba raczej ruszyć głową.
Ostatni sztorm rozszalał się tak nagle, że trzeba było szybko zwijać żagle. A z pokładu fala zmyła wszystko w jednej chwili. Posłuchajcie, cośmy potem z morza wyłowili. Beczkę chleba i kapusty, jo ho, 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 ho. Wielki worek całkiem pusty, jo ho, ho, ho. Pięć kokosów i banana, jo ho, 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 ho. Stare gacie kapitana, jo ho, ho, ho. Dwie lunety i gagatę, jo ho, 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 ho. Złoty kompas, no i mapę, jo ho, ho, ho. A na koniec proszy tata, jo ho, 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 ho. Wyłowiliśmy puchata, jo ho, ho, ho.
Z dwóch kartek zwińcie rulon i sklejcie tak, żeby w czasie zabawy nie rozwijał się. I gotowe. Jest już luneta, szpada, a może wiosło? Ale dosyć już gadania, bo widzę na horyzoncie 4 pirackie żaglowce.
W górę, w dół, w górę, w dół.
Hej up! W dół! Hej up! W dół! Ster prawo na burt! Ster lewo na burt! Ster prawo na burt! Ster lewo na burt! W prawo! W lewo! W prawo! W lewo! Żagle! Stop! Flaga! Na maszt! Szable! W dłoń! Do abordażu! Naprzód! Atak! Na nich! Okrążyć wyspę. Za mną! Biegiem!
A wy tymczasem biegnijcie na naszą stronę. Tam znajdziecie pliki MP3 potrzebne do tej zabawy.
Do wulkanu! W nogi! Jeszcze raz! Uciekamy! Rozejrzeć się. Skarb musi gdzieś tu być. Gdzie jest skarb? Każdy pirat jest go wart. Gdzie jest skarb? Każdy jest go wart. Gdzie jest skarb? Każdy pirat jest go wart. Gdzie jest skarb? Każdy jest go wart.
Ahoj, piraci!
Dziś możecie z nami zagrać w Wesołej Orkiestrze. Przygotujcie 5 grup instrumentów i koniecznie zapoznajcie się z muzyczną mapą, naszą partyturą oraz ćwiczeniami przygotowawczymi. Wymyślcie, co mogą oznaczać poszczególne znaki na mapie. To na pewno ułatwi Wam zapamiętanie utworu. Gdy będziecie już gotowi, zagrajcie marsza przed publicznością. Myślę, że znajdzie się wiele okazji do zaprezentowania Waszej wesołej orkiestry. A więc do dzieła!
Oryginalne pliki MP3 z muzyką do zabawy znajdziecie na naszej stronie www.wesołascena.pl. Potrzebne linki są jak zawsze w opisie pod filmikiem. Zapraszamy!